Just like a pill.
Cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Dixtra, jesteśmy na serwerze w sumie X Y Z i gramy o R T X-a. dwa tysiące chyba ileś tam, siedemdziesiąt, o ile się nie mylę.
Pozdrawiam moich fanów, subskrybujcie kanał Sarielov.
Tak, dokładnie, jest z nami Kastrat Sarielov, jest Araxxx i jest Wydech.
Siema.
No, family friendly content, dobra. Aktualnie gramy w sumie o tego R T X, on tam chyba kosztuje mniej więcej trzy kafle, więc większa nagroda w sumie na web niż na tym M C S-ie, więc o tyle jest prościej, nie?
Ogólnie, wiecie, i- i to jest beka, bo na, nas jest czterech jako jedynych. Nie, nie możemy tego zwalić, nie możemy.
Dobra.
No,
To tak, ej, robimy tak, że ja z wydechem biegniemy. Albo nie, ja i Dixtra i wydech pełni, a Sarielov
w razie czego Araxx, w razie czego Araxx,
Ktoś musi
pilnuje.
w razie czego Araxx plan only P V P, Sarielov, ty budujesz e, ba, tego, żółwia, tego wiesz, takiego.
budować bazę. Dobra. Dobra.
Dobra, czekaj. My się ładujemy na środek.
Pa, jesteśmy we czwórkę, a taci są po jednym. Pod...
No dawaj, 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 dawaj. Ej kurde, co to tak dropi? Macie złoto, macie złoto, macie złoto.
Dobra, idźcie na środek wy może.
Kupcie wełnę i chodźcie na środek od razu, Araxx.
Dobra, weźcie wełnę.
Mam już wełnę, obudujcie to.
Dobra, wal na środek, obuduj.
Ja, ja to ja buduję, buduję.
Drewnem, dobra, może być wełna na początek.
No, weź tam.
Wal Araxx na środek. Od razu. Kurczę, a co z tamtym chłopem się od nas stało?
Wydacha wycięli.
Ja pierniczę.
Już go wycięli.
Nie, nie wierzę.
Ja mam jakieś problemy z netem.
No nie, go tylko z T S-a wywala. To mówił. To da, daj mu, join, daj mu do joinala, że tu dołącza od razu.
Mo, on tu może wejść chyba.
Nie, właśnie.
Nie wiem, chyba nie. Kurde, mogliśmy...
Cześć, spa, sprawdź, zobaczę, czy wydech żyje. Wydech.
No dobra, dawaj dalej.
Graj.
No gram.
Ja mówiłem, że nie, że ci nie wywali.
No idź tam do nich. Ja tu obudowuję.
W sensie siedź tam z
Idź tam na środek.
Złoto.
Sarielem, siedź tam z Sarielem, mogą nas zrasować, zraszować, bo my w sumie Fame Team
Siedź na razie, siedźcie tam.
Dobra.
jesteśmy, nie? Fame Blazing Packa, więc tutaj trzeba podraszować troszkę.
Za ile będą te?
No idź tam, wydaj, ja tu zbieram. Daj mi żelazo, ja tu potrzebuję żelaza.
No tu...
Panie bez...
Złoto!
Tutaj czerwony, Robuś jest sam, Robuś jest sam.
Dobra, dobra.
Zielony do, próbuje do środka się dobić. A zielony wyszedł chyba już.
Idź, idź, idź.
Araxx, pomóc ci? Mamy dwa, mam
Dasz radę sobie, gruby?
Zbieraj emeraldy.
dwa M. Mam
No dam radę, dam radę.
Zbieraj, zbieraj, zbierz ty sam.
dwa M. A są na górze jakieś, czy nie?
Yy, nie wiem, zbierzcie wszystkie me.
Są na górze, są na górze.
A ja na razie patrzę.
Stajcie tam w, przy bazie, bo będą nas haraszować na pewno.
Stoję.
Nie, raczej nie. Ja, bo zieloni się nawet nie wbudowali do środka.
To co oni robią?
Pa, pa, buduje się, ja go będę... Chodź, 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 chodź. Albo biegnij do bazy, biegnij do bazy, zemy, ja ich tu nie dam dojść. Ja im tu nie dam dojść.
Ja mam dwa M, Araxx.
Raszujemy ich?
No to zbierz te wszystkie. Bo u góry jeszcze, u góry jeszcze.
Oni gliny mają, glinę
U
No wiem, zebrałem
mają.
góry jest jeszcze.
z góry, nie?
Przynieś wydech kilof i budujemy.
A na ile my osób gramy? My gramy chyba na dwa teamy jeszcze, ty stary.
Idę po kilo.
No, na tabie, tab, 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 tab.
My jesteśmy jaki kolor?
Ty na kurwa, nas czterech tylko.
Nie wiem.
Na coś teamy gramy.
<laughs>
Wiecie, teraz byłby wstyd, gdybyśmy to zwalili. Dobra, coś ma...
Robuś do diamentów dochodzi. Idźcie też do, do diamentów.
Do diamentów idź.
Wydech, skocz do diamentów. Wydech.
To od góry mosta zrobię, albo nie.
Przynieś mi
Czerwoni
Dobra, czekajcie.
ktoś wełnę, przynieś mi ktoś
są na diamentach.
E, co mo...
wełnę.
Eme? Eme ci przynieść?
Wełnę, wełnę i kilo, wełnę i kilo.
A i tutaj nic się nie da za Eme kupić, X D.
Da się.
Wełnę i kilo.
No nic nie mogę kupić za Eme.
Sworda się nie da?
No.
Dobra, wełnę i kilo przynieście, przynieście mi wełnę i kilo, jak możecie.
Możesz, diamentowy miecz.
Dobra, wełna i kilof, ta?
Da.
Eee, kilof.
Puszyjemy we trójkę tych zielonych.
Dobra, po to poczekaj chwilę, bo muszę uzbierać. Mam jak coś jak miecz, nie? To na spokojnie, zaraz się tam walimy.
Dobra.
E, dobra, e, wełnę na początek ci kupię. I w... ile chcesz tej wełny? Stak ci starczy, czy więcej?
No, tak starty, tak starty.
Idźcie na czerwonych może od najsłabszych.
Nie, na zielonych, bo, bo oni są botami, ja widzę ich botami.
Obudujcie, obuduj to Sarielov szkłem.
No bo, no najpierw tego.
Obud...
Tym razem.
Cztery diaksy mam.
Na, na luzie, na luzie, to jeżeli... Chodźcie tutaj, bo Robuś się nie buduje do środka. Ro... Ten, zieloni się nie dobudowali do środka, więc nikt nie dojedzie nas.
Dobra, pato, Araxx.
Ej, no nie stójcie tak w jednym, nie stój, stójcie tak w jednym miejscu.
Przynieście mi kilo! Kilo i wełna!
Już idę, tylko muszę dorobić.
Dixtra, daj mu to, na chuj mój, mój kilof. Nie bierz kilofa, łap to.
I we, i we trójkę pobiegniemy, i we trójkę dobiegniemy do nich.
Łap to, łap to, Dixtra.
Dobra, dobra.
Tu łap to.
Masz złoto? Daj złoto, daj złoto, daj złoto, daj złoto. Daj złoto, masz jakieś? Dwa złota.
Czekaj, kupię nam proty, czekaj chwilę.
Dobra. Dzięki.
Teraz proty kupuję nam.
Weź mi seta lepszego i mieć jak możesz.
Dobra, dwa. Mamy, spoko, już czekaj, już do ciebie tam lecę.
Szybko, szybko, tego się...
Dixtra ma pięć T N T.
Mam jak coś, mam jak coś, jak, mam jak coś T N
Bo musimy ich szybko spuszować.
No, ja proty już
T, nie?
A to, to dwa, weź dwa T N T, dwa T N T trzy zostaw.
kupuję.
Dwa, mam pięć T N T jak coś.
On ma pięć.
Ej, dobra, szybko, bo oni tu idą, budują się wyżej.
Dobra,
Chodź tu, szybko, wydech.
Prota mamy, prota mamy.
no gdzie ty jesteś? Na którą wyspę? Na którą wyspę, Araxx?
Na zieloną, zieloną, zieloną.
Zieloną, dobra, już biegnę. Dobra, Araxx, dawaj, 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 dawaj. Masz, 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 masz. Szybko, szybko, szybko. Łap. Wszystko. I te.
Budul, budulca, budulca.
Budulca już, czekaj, łap.
Łap, łap tego też.
Robuś sam jest.
Dobra.
Masz kilo?
Mam, łap. Łap kilof.
I...
Wyrzucić. No dobra, mo- nie, nie mogę wyrzucić, fuck.
Dobra, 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 to ty będziesz rozkopywał.
To widzę, <laughs>
No we trójkę spuszujemy ich.
no dobra, spoko, a ktoś tu leci?
Oj, sorry, że wam tutaj...
Buduj tu schodki od razu, nie?
Strzela z
Dobra.
Pan tu by...
łuku.
Łuk postawili debile.
Weź Araxx do przodu.
Ale dobra, uciekam, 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 uciekam.
Dobra. Myśmy się nie wywalili.
Musimy to jakoś inaczej ugrać. To dawaj.
Buduje się.
Weźcie, weźcie od boku, nie?
Dobra, czekaj.
A, i, a kup Sarielov łuk, kup Sarielov łuk.
Zaraz, zaraz im tego.
A i w ogóle tutaj jest jeszcze jakiś team kurde czerwoni. Co to jest? Gdzie o to jest w ogóle?
Robuś, sam Robuś.
Robuś sam jest.
Po prawo. Ja bym ich zraszował, go zraszował.
W sensie, ale no w sumie można by było Robusie zraszować tak naprawdę.
Idę po diamenty jak coś. Nie bazę i, i tak
Ej, czekaj, ten pies z łukiem, ten pies z łukiem odbiegł.
Ej.
Chodźcie, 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 chodźcie. Ten pies z łukiem odbiegł.
Dobra, dawaj, wyładujemy się tam.
Już pewno.
W sensie wiesz, Araxx ryzykowne.
Ale przecież się odrodzić możesz, chłopie.
Łóżko mamy.
Niczego, Araxx.
Ale się odrodzić można.
Biegnie, biegnie, biegnie.
I tak.
Ja mam low H P. Biegajcie, biegajcie szybko, Dixtra. Dixtra, biegajcie,
Ładuję się.
Już, już, już.
bo ja mam low, ja mam low.
Dobra.
Leży?
Tylko biegajcie, biegajcie i wytupcie, a ja rozwalam.
Już biegnę, już biegnę, już biegnę.
Dobra, ja mam...
Nie ma go, nie ma łóżka.
Dobra, niż łóżka. Dobra.
Dobra, to teraz na robusie.
Dobra.
Gdzie jest reszta? Dobra. Ładuję chłopa. Dobra, zabity.
Nice.
Dobra.
Co zostało? I teraz robuś tylko.
Robię.
O kurwa, kto zadał?
No.
Kto zadał od nas?
Ja.
Mam itemy twoje.
<laughs> Gdzie?
Co?
No.
Dobra, ładujemy się od razu na Robusia, bo to w sumie niewiele zostało
Tutaj.
No wiem, czekajcie.
czasu. I będzie first runda za nami, więc jest sztos.
Dobra, lecimy. Dobra, lecimy na niego. Już dobra, chodźcie.
No już lecę.
Dobra, i lecę scena vibe. O, oh, lecę scena hype. <laughs>
Masz żelazo grupy jakieś?
Mm, nie, użyłem. Dobra, chodźcie.
Ej, zróbcie, zrób, zrób, zróbcie tego połączenia z diamentami od naszej wyspy. Zróbcie połączenie z diamentami od naszej wyspy.
No mamy. A z jego, a dobra.
No to nie mamy. O, no, wal tam, walnijcie tam.
Patrz, on buduje, chłop.
Mówcie mi, jak będzie szedł do mnie.
Wiesz co, tak średnio widzę <laughs> serialownie. Ty co on robi? Wytyfy, on będzie przedłużał.
No ale...
Kupcie łuk, kupcie łuk.
Kupcie tego, kulę.
Jak będzie przedłużo, to do, do admina napiszę.
No spoko, nie? Z drugiej strony można by.
Dobra, chodźcie, już jest most.
Ja już też dochodzę do nich.
Kurde, co on zrobił? No trzeba będzie ręcznie rozwalić po prostu.
Co zrobił? Dlaczego? Po prostu budujemy nad...
Biegnie do ciebie, biegnie, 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 biegnie. Strzela do mnie.
Dobra, upakuj się, Sarielov to cię nie zrzuci. Aj, lecę se na vibe. Dajcie mi go zabić, dobra. O. Kurde, wypipkajcie to. Ktoś, kto to będzie mi montował, niech to wypipka, nie? Dobra, trzymajcie, w sensie ja go będę trzymał na spawnie tutaj z chłopem od nas. Jak coś. Gdzie on się respi? Tu, dobra. Bijcie go po prostu.
No jak ja pójdę, zaleję tą lawę i tyle.
Nie wiem, no weźcie to zniszczcie po prostu, kurde, normalnie, Sarielov. No weź tam po prostu z kilofem postój.
On idzie.
Ej, mogliś...
Bijcie go.
Zabierz go z Sarielov, bo mogę zdechnąć za chwilę, nie?
Weź.
Ej, kill, kile nabijać, kile nabijać! Bo jeden kill to punkty tu są.
Ej, weźcie...
Tu są punkty!
To są punkty?
Tak!
Nabijaj, nabijaj killa.
Ej, dobra, to weź mi, to weźcie mnie podleczcie, weźcie mnie podleczcie, bo on się na mnie będzie fokusował.
To mam jabłka. To bije mnie.
Hmm. Nie rób se jaj. Dobra, weź se, weź se coś kup, weź se coś kup, idź se kup, idź se kup, ja go daję, dowalę, ja go dowalę.
Zjadłem jabłko. Łap jabłko, łap jabłko, łap jabłko, jabłko.
Pomóż, pomóż, Sarielov, pomóż! Dobra.
Ej, ja nie mogę mu tej wody.
Masz jabłko, łap, łap jabłko, jabłko.
Dobra. No to weź, kurde, weź, weź go, weź go, weź go. Weź go, weź go, weź go. Araxx, dobra, dzięki. Z tego się nie...
Dobra, jest, łap refem jeszcze.
Dobra, już, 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 czekaj, se kupię.
Ty musisz do mnie tu wyjść, żeby to zalać.
Ty leje mnie.
To u mnie jest cienko, Sarielov, nie? Araxx, możesz to zniszczyć po prostu?
No nie mam jak, bo wody tutaj najwyżej gdzie się dał i nie da się tego zamurować.
Czerwoni bet. Ej, ty kto rozwali łóżko?
Ja.
Mogę killem nabijać mogli.
Dobra, mamy dużo i tak. Dobra, jest, jest pierwsza runda.
To,
Uh!
to już wygraliśmy?
Ej, ale jeden, jeden, jeden.
I co, to wszystko na dziś?
Ej, ale zwaliliśmy, bo punkty tutaj się liczą.
No dobra, no ale wiesz, i tak nie wiem, czy nam to uznają, nie?
No, muszę uznać, dlatego właśnie to jest najlepsze, że zabójstwa. I tutaj liczą się, ja.
No dobra, bajka. Wygraliśmy i tak.
O, jest niebiescy. Wydech.
Dobra, i co robimy?
trzynaście kili.
I co robimy? I co, możemy tam wbić z powrotem, czy nie, Araxx?
Nie, cześć, jeszcze muszę z Araxx. Ten.
Możemy tam wbić Araxx, czy nie?
Bijesz Araxx?
Nie wiem chyba. Już teraz patrzę, patrzę na kile. Night, tutaj, tutaj, tutaj robiły typy po trzydzieści dwa kile. Ja cię.
No ale co, to jest czysto na killa?
To są jakieś punkty chyba, czekaj, sprawdzam, czy mogę wbić.
Nie wiem, zobaczcie. I co, my od razu walimy kolejne? Czekajcie. Dobra, weź buduj, dawaj na środek, Araxx, ładuj się na środek, szybko. No, dawaj. Wełnę. Dobra, ładuj się, Araxx, na środek i obudujcie łóżko, obuduj na razie z wełny. Dobra, ładuj się na środek. I od razu zbierajcie na T N T. Po chuj. Po chuj na. Wydech. No.
Idziemy? Bo zieloni ogarniają chyba.
No. Ja kilo właśnie robię i, i zrobię, stworzę na
A gdzie jest Sarielov?
No tu.
To ja T N T kupię, T N T kupuję.
Tylko to...
Nie, osiem złota, osiem złota. Masz osiem złota gruby? cztery.
Nie mam. Ja
cztery.
Ja jedno złoto, jedno złoto potrzebuję na kilo, na, zło, na ten.
zbieram na wodę.
Mam, mam. T, mam T N T.
Na zielonych lecimy, nie?
Idźcie pod...
Mam diamenty jak coś.
Tego. E Q.
Tu zielonych rozjebiemy, bo oni ogarniają chyba.
Mam...
To znaczy
Mam
Mało tych.
zielony, na, wbijamy na zielony, wbijamy na zielony, wbijamy na zielony, dajcie,
diamenty, tu masz diamenty.
To chodź, Dixtra.
we trójkę. Lecimy we trójkę. Tylko patrz, Sarielov, uważaj ten środek most, modek, środek modek, yy, środek most.
Dajcie broń.
Pan na środek poszli.
Gówno.
Biegniemy, biegniemy, we trójkę, we trójkę, bijamy, bijamy. Gu, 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 gu.
Chujowa akcja, jest ich dużo. Kurwa.
Leciałem.
Miałeś T N T czy nie? Miałeś T N T?
Miałem jeden.
No, bez hitu.
Rzuciło mnie.
No bo na liście jesteś, to poleciałeś.
Środek lepszy musimy zrobić sobie. Mam kilo lepszy.
Zieloni chyba najbardziej ogarniają.
Mam lepszy kilo już.
Oni o wiele lepiej od nas ogarniają.
Ej, sześć złota? Mam już diamentowy kilo, mam diamentowy kilo, a on jest na stałe.
Na stałe?
O.
Dobra.
Idźcie po te diamenty.
Ja ci tu...
Podbiegnąłem. Podupczam, pod, podupczam, pod, podupczam, podupczam.
Ja bym na niebieskich pobiegł.
My jesteśmy którzy?
Dajcie do niebieskich, do niebieskich.
My jesteśmy którzy?
Wydech.
Żółci.
Mam...
Ej, weź zrób Dixtra coś na środku, że nie mogli biec prosto.
Mam jedno, mam jedno, mam jedno M, łap. Dobra, ja lecę. Idź tam. Robię. Wiem.
Idźcie po diamenty.
Luz, luz. Wydech idź nie do jednych i wydech weź im ten mur, zam zamuruj.
Idź po... Dobra, Araxx, idź, idę po lewo po diamenty.
Ja idę, ja idę na prawo.
Idę po diamenty.
Co mówisz?
Ja... Sarielov, idź tam, idę z tobą. Wydech i, i zmuruj.
Kogo idziecie bić?
Sarielov, dasz radę tam sam?
Dobra, mam diamenty trzy, dobra, ja tylko po diamenty chodzę. Żeby ulepszyć.
Ej, plecy, plecy, wydech!
Wiem, wiem, wiem.
Do góry, do góry się wybuduj, do góry, do góry zrób.
Masz wełnę?
Poradzicie sobie, czy nie?
Mama, przesuń się.
Ja się zraszyłem na niego.
Tak.
Oni drewno mają, to są borowiki. Oni w seta poszli.
Pomóżcie.
Gdzie? Środek?
Dobra, ta środek będzie ładował się do nas na wyspę chyba. Jeden chłop.
Biegnę.
Nie wiem, skupcie się na tych niebieskich, nie?
Jeden leży. Mówisz?
O, zielony spadł w dół.
Tak, stawaj, odryjamy siekierę i wbijamy na zielonych. Znaczy na niebieskich, niebieskich.
Ja mam trzy... Ja mam kilo w diamentowy, więc na luzie, wszystko rozkopię. Sarielov, lepszy środek ze złoto.
No, jak ze złoto mam ulepszyć ci środek, chłopie? Jak potrzebuję, byście musieli mi dać tego.
Chuj nie, wszystko.
Yy, yy, emeraldy na obsydian.
Tutaj dwa... Kamień kresu masz, debilu.
Dobra, masz Araxx siekierę?
Już zrobiłem, chłopie.
Szmaragd, za szmaragdy jest obsydian.
Zrobiłem kamień kresu, chłopie.
Araxx, masz siekierę?
No jeszcze, no to więcej tego dawaj.
A, a kamień, a tu, bo ja tutaj. To już, czekaj.
Okej, już robię siekierę. Żelazo, żelazo, daj, daj siekierę.
W skrzynce masz żelazo. Cofali się.
Czerwony nam się ładuje jak coś.
Gdzie?
Na, na środ- do nas na wyspę. Buduję tą
O
Widzę, ej!
wysoko. Wy...
kur... Chłop co już ma.
Szybko!
Budujcie od razu, chłopiec na naszym łóżkiem, chłopiec na naszym łóżkiem. Sarielov.
Czekaj, biorę.
On ma diamentowe wszystkie.
Czekaj. Łuk, czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra, na luź. Ktoś fireballa, on jak zeskoczy, to zginie.
No to ładujcie w niego.
Do wody może. Do wody, do wody. Zamk wodę zamurował. Zepnij go, zepnij go już.
Co on kurwa robi?
Dobrze, dobrze, dobrze.
Roz, rozsepnij go.
Nie jest.
A Sarielov, ty nisko dałeś tą wodę, a mebo.
Dobra, tutaj full tej wody wlałem.
On T N T nam rzuci, T N T rzuci. Woda, nie spada woda. Skoczył.
Ja.
Zeskoczył?
A wydech, to skupmy się na niebieskich.
Zadał?
Nie, nie, nie.
Ja pójdę do niebieskich, spróbuję coś ogarnąć sam.
Nie.
Zaraz idę tam wodę.
T N T, T N T. O dobra, woda, woda.
Dixtra go już chyba skasował.
Nie.
Do góry on jest.
Luz. Zszedł na dół.
Mam trzy diamenty.
Dobra.
Dobra, Sarielov wyżej to wodę musisz dać.
Dobra, czekaj już, naprawiam.
Masz dwa diaksy.
No.
Jeden złoty możemy i mogę lecieć, jedno złoto. Mam.
Ty kupili niebiescy.
No dawaj do zielonych, do zielonych.
Czemu te nożyczki tak wolno strzelają?
Idą, idą chyba. No, idą, idą, idą.
Albo daj na
Gdzie?
Niebiescy do nas.
Do nas?
No.
debile. Tych nie bijaj się na to, to jest to dawny.
Mam dwie, mam dwa diamenty.
Łuk, łuk, gruby.
Mam dwa diamenty, jak coś.
Nie mam tych strzał.
A zjadłem refile wszystkie.
Rzuciłem ci dwa diamenty, masz tu siedem diamentów.
Makaku.
Będzie próbował się budować, jak coś.
Dawaj diamenty. Gdzie?
Ten chłop.
Spadł.
Ty debil.
<laughs>
Dobra, biorę wodę. Znowu.
Dobra.
Jeszcze jedną. Buduję się w górę i wylewam.
Dobra, zabiłem jedną amebę, mam dwa diaksy kolejne.
To dawaj.
Ja, ej, ja idę na środek, ja idę środek.
Trzy.
Emeraldy.
Trzy zeku.
Gdzie to było?
Sypałem.
Weźcie diamenty.
Pilnuj, pilnuj, czy tam nikt nie idzie. Dałem ci diaksy tu.
Pilnuję. Dobra.
Dobra, dwa cienki mamy. Idziemy ten Araxx na niebieski.
Za mało to. Więcej.
Emeraldy, teraz emeraldy uzbierajcie na emeraldy dla mnie, ja po emeraldy będę próbował
Mhm.
Dobra, ja ci dam, ale idźcie, pójdźcie po tego, po diamenty.
biegać.
Ja zbieram emeraldy.
Dobra, Araxx, poradzisz sobie z nim? Ja pójdę po diaksy.
No nie, bo on ma wszystko diamentowe.
No to ja też mam, no. To go bejtuj, że tam stój, stój, tam stój, tam, bo on będzie się bał.
Czekaj.
Podrzucił mnie.
Wróćcie.
Gdzie jest?
Leci do nas, czy nie?
Tak, ej, wydych, wydych, wydych jest na kanale?
No.
Nie, nie.
Jestem.
Gdzie ten chłop jest? Koniec łóżek za chwilę.
Golema postawiłem.
Trzeba zaraz pójść na środek, wiecie o tym.
Masz ten Araxx, masz ten.
Zabierz...
Diamenty dawać.
Emeraldy, emeraldy mi da, dajcie, no.
Masz w skrzynce.
Diamenty, diamenty.
Zbierajcie sobie na enderperłę.
Diamenty dajcie, diamenty.
Ile trzeba na perłę?
Ale ja seta jeszcze nie mam, brakuje, o dobra, mam już, mam seta.
Diamenty. Daj, dajcie. Idźcie po diamenty. Dixtra idź po lewo.
Idzie chłop, idzie chłop, idzie chłop, idzie chłop, idzie chłop do nas.
Dobra, czekaj, zaraz.
Czerwony. Od środka.
Dobra, czekaj, jednemu. Gdzie on jest, kurwa? Frajer.
Masz łuk? Muruję wodę.
O tym się dik. Wiem.
Wodę muruję.
Gdzie on jest? Gdzie jest?
Murował wodę. Araxx, uważaj, wskoczył.
Co za pies?
Kogo?
On jest na górze, tam gdzie ja stałem. Na górze, zabijcie go.
Dostał?
Knokajcie go, knokajcie go.
Chodzi.
Nice.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden jest, jeszcze jeden.
Gdzie?
Tam
Tak, idzie, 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 idzie.
Jest jeszcze jeden, się pakuje.
Obudowuj to dalej. Tak, żeby nikt tam nie patrz, żeby nikt się nie zakulował.
Dobra, po diamenty ktoś, idź, idź ktoś po diaksy.
Obudowuj to, kur...
Idź ktoś po diaksy.
W skrzynce masz trochę.
Nie ma w skrzynce nic diamentów.
Obudowuj to, bo tu jest chłop.
No, co?
Gdzie jest chłop?
Ale jest na maksa obudowane już.
Oho!
No i tak. I tak wszystkie łóżka rozjebali.
I musimy iść na czerw, środek musimy iść.
Dobra, razem, razem się trzymamy. U nas na bazie, u nas na bazie, nie.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Ej, chodźcie, każdy niech se refili na pewno porobi.
Je, no, pełno refili róbcie, pełno.
Żebyśmy mieli wszystko.
A ile kosztują refile i gdzie mogę kupić?
Dobra. Pół staka refili.
Tutaj trochę.
Dobra.
To daj trochę.
No to łap to pół staka.
Ej.
No to daj.
Łap to tyle, no. Idziemy.
Dobra, dzięki.
Ja mam dwie perły.
Czekaj, ja nie mam nic, czekaj, czekaj.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
No to chodź się. Tam zabunkrują.
Dobra, na środek wszyscy, chodźcie szybko.
Nie, ale nie, tutaj lepiej stać.
Czekaj. Jeszcze
Ja patrzyłem.
Ale dajcie jednego diamenta, dajcie jednego diamenta.
trzy... Minutę, minutę jeszcze.
Na tamte gry patrzyłem.
Nikt jednego diamenta nie ma?
Ej, słuchajcie, na tamtych grach.
Nikt, nikt jednego diamenta nie ma? Jednego diamenta.
Nie ma co iść na środek.
Minutę poczekaj.
Jeden diament, idź po diamenta, Dixtra, szybko.
Ej, zamknijcie mordę, ja nie mam mieczu dia e, diaksowego nawet.
Po jednego diaksa. No to...
Mikro.
Szybko. Jeden diament, Dixtra, przynieś.
Ogarnijcie trzy emeraldy dla mnie. Jeden, jeszcze jeden, jeden emerald.
Dixtra, nie spadnij, bo jak spadniesz, to umierasz.
Ej, strzały, strzały, strzały. Dobra, daj emeralda.
Emeraldy mam, łap.
Rzuć, rzuć go. I złoto, i złoto mi rzućcie.
A ja mam tu...
Dobra, mam trzy jak.
Szybko, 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 szybko. Rzuć mi.
No już idę.
I biegniemy. Rzucaj i biegniemy.
Nie ma, ej, słyszysz, Sarielov, nie ma co biec na środek.
No na środek, tutaj smok będzie, chłopie.
Bierz i kupuj. Na środek przecież tutaj zaraz będzie smok, kurwa.
Na środek, biegniemy już, chodźcie.
Czekajcie, to, to strzały, strzały kupcie, kupcie strzały.
Dobra, ulepszyłem prota. Dobra, biegniemy, chodźcie. Na środek, na środek.
Oni już się na...
Go środek.
Zieloni się na nas czają. Knokowujące.
Dobra, ja perełkę
Nie ma, nie, nie, nie. Sarielov ginie.
Pat, pat!
Leży.
Pomóżcie.
Nie daj się wyknokać.
Dobra, zabiłem. Pomóżcie, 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 pomóżcie.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Gdzie Dixtra jesteś?
Jestem Dixtra. Ten pies czerwony już... Jadem. Jeden ginie, jeden nie ginie, ginie, jeden. Ginąłem.
Zginąłeś?
Jeden ma od nich jedno, jedno H P. U mnie bili, we dwóch mnie bili.
Wiem. Nie, smok mnie podnopi.
A jest niebezpiecznie, panowie.
Pan smok.
Poleciał, zadał jeden.
Zielony został jeden, czerwony czterech.
Gonią mnie czy nie, Sarielov?
Nie wiem.
Kupcie się we trójkę, stójcie we trójkę razem, stójcie we trójkę razem.
Gdzie wy jesteście? Gdzie jesteście? Gdzie jesteście?
Mnie gonią.
Mnie smok zepchnął.
A no co wy zrobiliście, no?
Bo mówiłem, odbiegliście ode mnie.
Ara, solo pobiegłeś.
No nie, to wy ode mnie odbiegliście.